Uwaga, a to się nazywa promocja. O piątej rano dostałem klucz. Kto pierwszy, ten lepszy. Mieszkanie, gdzie bez możliwości uczknięcia jednego centa trzeba zapłacić trzydzieści dwa tysiące euro. Drugie piętro, bez windy. Mieszkanie ma bardzo duże możliwości. Kuchnia do zrobienia, pralnia, drugi pokoik, Gandia oczywiście, łazieneczka, trzeci pokoik, sypialnia i podwójny salon, gdzie był kiedyś przedzielony i to był osobny pokoik, ale już tak może zostać. I co ważne, aluminiowe drzwi, nowa roleta i balkonik z pięknym widokiem na góry, na Park Sampere. Drugie piętro bez windy. Czekam na oferty. Kto pierwszy zadzwoni, można od razu rezerwować prywatne z wodą, prądem. Pozdrawiam.